Witam Państwa serdecznie, Łukasz Kostyk, firma Top Farms Agro. Jest ze mną dzisiaj Jarosław Lustig, Seedcare Manager z firmy Syngenta. Cześć Jarek.
Cześć Łukasz.
Znajdujemy się w miejscowości Gąsawa na polu produkcyjnym Pszenżyta Gringo. Jarku, spotykamy się w nietypowych okolicznościach, no bo z reguły spotykaliśmy się na zakładach naszych produkcyjnych, żeby opowiedzieć o zaprawianiu, a dzisiaj znajdujemy się na plantacji. Część jest zaprawiona inną zaprawą, część jest zaprawiona zaprawą Vibrance Star. Czy widzisz różnicę?
Oczywiście, że tak. Różnica jest zauważalna. Teoretycznie pola wyglądają podobnie, tak? Ale jak spojrzymy już w głąb łanu, widać tą różnicę, widać różnicę w systemie korzeniowym. No i na pewno przełoży się to na plon.
Jarku, rok temu jako firma Top Farms Agro podjęliśmy tą decyzję, że wchodzimy na dużą skalę w zaprawę Vibrance Star. Zaprawa Vibrance Star w zeszłym roku wydawała się zaprawą przełomową i dzisiaj z perspektywy czasu wiemy, że to była dobra decyzja. Przypomnij proszę główne zalety tej zaprawy.
Zaprawa Vibrance Star, trzy składniki, trzy substancje aktywne, które zapewniają ochronę od samego początku praktycznie do końca wegetacji. Stymuluje system korzeniowy, dzięki temu rośliny są w stanie pobierać wodę, składniki odżywcze z głębszych warstw gleby. No i to się musi przekładać na taki właśnie obrazek.
No właśnie, zaprawa Vibrance Star ma w etykiecie ochronę przed pajecznicą zbóż i traw. Czy na tym polu zaobserwowałeś gdzieś pajecznicę?
Na tym polu nie, ale właśnie tuż za miedzą, no już tak, także efekty widać, co bardzo cieszy.
Szanowni Państwo, pokażemy to na obrazach. Widać znaczące różnice między systemem korzeniowym, między zdrowotnością roślin. Jarku, dwa słowa jeszcze o spektrum ochrony Vibrance Star.
Tak jak już wspomniałeś, pałecznica to jest ten wyróżnik. Drugi wyróżnik to ostra plamistość oczkowa, tak? To jest też choroba, która no, coraz częściej widnieje na naszych polach i na którą nie ma innego lekarstwa, jak tylko zaprawianie nasion. No, poza tym wszystkie podstawowe choroby, tak jak zgorzel siewek, głownia pyląca, także mamy tutaj szerokie spektrum działania, szeroką etykietę, tylko stosować i się cieszyć z udanych plonów.
I co najważniejsze, widać to na polu, czekamy na wyniki plonowania, no ale już na pierwszy rzut oka widać, że będzie różnica. Rolnik będzie zadowolony. Jarku, zaprawa Vibrance Star to jest zaprawa trójskładnikowa z rewolucyjnym sedaksanem, który działa też jako biostymulator. Rolnik myśli, że zaprawa to jest tylko tak naprawdę początek, to jest tylko ten efekt siewki. Natomiast my tu widzimy, że ma to wpływ na cały okres wegetacji.
Nic bardziej mylnego. Właśnie często myślimy, że zaprawa to tylko początek, a tak naprawdę to, jak zaczniemy, determinuje to, jak teraz skończymy, tak? Także zaczęliśmy od dobrej zaprawy, dobrego przygotowania materiału siewnego, dobrego siewu, no i teraz bierzemy z tego dobre plony.
Jarku, pokuszę się o stwierdzenie, że zaprawianie to jest najskuteczniejszy i najcelniejszy zabieg ochrony roślin. Czy zgodzisz się ze mną?
Oczywiście, że tak. Mamy tutaj działanie ukierunkowane na ziarniaki, tak? Czyli tam, gdzie jest Substancja aktywna potrzebna. Nie, po, nie puszczamy tego w powietrze, tak? Nie, nie rozlatuje się to nam po całym polu, ale jest to ukierunkowane dokładnie tam, gdzie jest nam to potrzebne.
Czyli możemy powiedzieć, że Vibrance Star chroni w tych pierwszych miesiącach życia siewki, ale oddziaływuje tak naprawdę i, i, i potęguje później plon przez cały okres wegetacji.
Dokładnie tak. Ma to wpływ na początek, ale przekłada się to później na cały okres wegetacji. Na wiosnę widzieliśmy często obrazki z pałecznicą, co później jakieś wypadnięcia roślin. No i, i finalnie łan nie byłby taki ładny, jak jest tutaj.
Jarku, zaraz na forach internetowych rozgorzeje gorliwa dyskusja na temat koloru nasion. Wiemy, że czerwony czerwonemu nierówny, ale jednak rolnik zwraca mocną uwagę na ten kolor. Powiedz mi, czy to ma jakieś różnice, czy to ma wpływ w ogóle ten, ten kolor wybarwienia na, na skuteczność zaprawy?
Nie, kolor to jest cecha, którą ziarno przyjmuje trochę czasem lepiej, czasem trochę gorzej, tak? Także to zależy wszystko od tego, w jakich warunkach ziarno dojrzewało na polu. Jeśli trochę było za ciepło, za dużo słońca, to to ziarno troszkę gorzej będzie przyjmowało tą barwę czerwoną. Także kolor nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Ważne jest to, żeby dać sto procent substancji aktywnej na ziarno.
A kiedy wiemy, że dajemy sto procent? W momencie, jak to badamy, tak?
Dokładnie tak. Wysyłamy nasiona do laboratorium, posiadamy certyfikację. Tak jak Wy posiadacie certyfikat ESTA, który mówi o tym, że nasiona są bezpieczne, tak samo my, wykonując dla Was badania, zawsze sprawdzamy zawartość substancji aktywnej i wtedy wiemy, że jest dobrze.
Szanowni Państwo, jesteśmy jedyną firmą, która wysyła próbki nasion do laboratoriów Syngenty celem zbadania nie tylko pokrycia, ale również zawartości substancji aktywnej na danych ziarniakach. Nie dajcie się oszukać, że coś bardziej czerwonego będzie działać niż coś mniej czerwonego. Wiemy, że są zaprawy jednoskładnikowe na rynku, które są, powiem to, chrzczone różnymi barwnikami, żeby wyglądały bardziej czerwone. Czy to jest sztuczka mająca na celu oszukać rolnika?
Czy ktoś chce oszukać, trudno mi powiedzieć. Tak, na pewno kolor można sobie podkręcić, używając nawozu nasiennego barwiącego. Tak, to poprawi zdecydowanie wygląd nasion, ale nie będzie tutaj przełożenia na efekt, o którym nam chodzi, tak, czyli zabezpieczenie przed chorobami grzybowymi.
Czyli kolor jest najtańszą częścią tak naprawdę w zaprawie i jest to najłatwiej wymienialna część. Można użyć kiepskiej zaprawy z dobrym kolorem i teoretycznie ten ziarniak będzie wyglądał dobrze.
Tak, teoretycznie będzie cieszył oko rolnika, ale w praktyce w polu niestety to rozwiązanie się nie sprawdzi. Czytajmy więc etykiety, bo to jest najistotniejsze, tak?
No właśnie, szanowni Państwo, ja proponuję Państwu, żebyście oceniali swoje wyniki na polach, oceniali stan plantacji, patrzyli, jak wygląda siewka od ukorzenienia poprzez cały rozwój wegetatywny roślin i na końcu oczywiście poprzez plon, bo, bo to pokazuje, czy coś zostało dobrze zaprawione, czy ten ziarniak otrzymał odpowiednią dawkę substancji aktywnej, czy miał tą pewną ochronę, czy zostały tylko pokolorowane. Jarku, zaprawę Vibrance Star Firma Syngenta proponuje w opakowaniach dwieście i tysiąc litrowych. To automatycznie wyklucza jej użycie przez mniejszego rolnika, no bo wiadomo, że aż tyle zaprawy nie potrzebuje. Dlaczego zdecydowaliście się na taki ruch?
Jest to zaprawa skierunkowana dla profesjonalistów. Tak? Chcemy mieć pewność, że najlepsze rozwiązanie trafia na najlepszy materiał siewny i jest on nanoszony w taki sposób, żeby był bezpieczny dla rolnika przy wysiewie, dla środowiska i to jest właśnie ukierunkowane tylko właśnie dla firm nasiennych.
Czyli profesjonalne zaprawienie po to, żeby rolnik mógł w pełni wykorzystać potencjał danej zaprawy.
Dokładnie tak. Chcemy, żeby to, co my wyprodukowaliśmy, żeby zostało wykorzystywane, wykorzystane w stu procentach.
Więc szanowni Państwo, stosujcie dobre zaprawy, kupujcie kwalifikat dobrze zaprawiony, porządną zaprawą. To nie są koszty, to są inwestycje. Jarku, dziękuję bardzo.
Dziękuję, Łukasz.